Siemano, witam w Tubudu. Dzisiaj robimy kolejne zadanie. I jest to zadanie światło imprezy. Ukończ naprawę tylu rocznicowych generatorów 2. Więc zrobimy to. Dwa geny muszę naprawić. Nie będzie to jakieś chyba mega trudne. O, jest headon na trzecim tutaj, w tej sieci, więc wezmę sobie tego headona oczywiście. Dawaj. Dobra, nie dałem ready. No spokojnie. Dobra. Tu mam 7, tego mam 6. Tego też mam 6. Co oni robią? No. Dobra. Już słyszę niestety mordulca. O Jezu, buba! O nie, buba! No to nieźle. Nieźle poszło. No, dobrze poszło faktycznie. Czy on będzie kampił? No nie wiem. Kopnął gena. Dobra, lepiej stąd uciekaj. Na przykład. Lepiej stąd uciekaj, bo no, możliwe, że tu przyjdzie zaraz. O, witam cię, Dwight. Chodź, zrobimy jakiegoś gena. Może cię uleczę? Nie? Dobra. To cię nie uleczę. No nie! Bo widziałem tam! Widziałem go! No. Znowu jego! Nie znajdę tamtą. Nie. Ja sobie wezmę skrzynię, sobie otworzę. O, witam cię. On tu idzie. Ojej! Czemu nikt nie ściągnął tamtego? O, dobra, ściągnął ktoś. Dobra, ja sobie zrobię w mainie może. Moje! He! I ściągać. Dobra, dobra, ja chcę to zrobić w jednym meczu ogólnie. Te dwa geny, ale nie zrobię pewnie. Bo on tutaj gdzieś jest. Ma światło i pręty 1 na 2, dobra, połowę już zrobiłem. Teraz już kolejny gen trzeba robić. Tu jest. Ojej.
Nie, znalazł mnie! Nie no! Nie, znalazł mnie. Ale debilstwo. Najgorzej. Chociaż to nie jest buba kampiący, który... Na szczęście to nie jest taki buba, który kampi. Więc to jest chociaż to, nie? Fajne. Chodź. Wiesz co, uciekajmy stąd lepiej. O, a tamten już umiera sobie. Więc nie jest zbyt ciekawy. Możliwe, że to przyjdzie. Dobra, jednak nie. Chodź, chodź. Może ja się samą do szafki. Mam Hedona jakby co. Dobra, nie sprawdził. Jednak chyba... Dobra, dostał z Hedona. Dobra. Dobra, uciekaj stąd lepiej. O dobra, nie uciekaj. Chodź. Muszę skończyć tego gena. Jak skończę, to będzie sukces. Nie wiem, czy skończę, bo on tu pewnie przyjdzie pewnie. No oczywiście, że tak. Oczywiście, że przyszedł. No nie! Przecież ja pierwszy wyskoczyłem! To nie on mnie wziął. No nie no. Serio. Nie no. Ale bez sens. Przecież ja pierwszy wyskoczyłem, zanim on sprawdził tą szafkę. Cia, no i tyle. Ja, jak oni już się będą tak leczyć, to nie zdążą do mnie pójść. No szybciej biegnij do mnie! Bo ja zaraz umrę! Nie uratują mnie, bo on kampi. No jeszcze nie trafiłem w skillchecka, to w ogóle. No i muszę drugą grę zagrać. Myślałem, że to w jednej zrobię, a jednak nie. Dobra. Odblokujmy sobie. Poziom już 37. I teraz gramy. Lecimy dalej. Dobra. Dobra, jeszcze jeden poziom. Weźmy, zróbmy. Dobra, no ja jestem gotowy. Lecimy. Ojej, szkoła podstawowa Midwich.
No jest to szkoła. No i lecimy oczywiście. Z tą szkołą. Co mi ta skrzynka się tak świeci? A, bo to jest osobliwość nam się trafiła. Zostawię tak. Albo całe zrobię. Od razu sobie mam te MP. Tak, zawsze no ci maperki, jak się wychodzi z szafy, tak się krzyczy. Dobra, ja muszę robić geny, a nie, kurde, coś innego. Robię gena, robię gena. Już połowę gena mam. Więc jest git. Dobra, gena mam prawie zrobionego, już jeden jest zrobiony i teraz ja drugiego zrobię. No i drugi gen zrobiony i to dalej zrobione. I powiem wam, chyba to jest AFK, bo słyszę tu terror. Tutaj on jest... I on jest na dole. Powinien być, jak słyszę. On jest na dole. No witam. A koło niego co będę robił gena? A co to? Oj, oj. Nie no, ale muszę robić geny sam. Ja nie chcę genów robić samemu, ja chcę z kimś robić geny. Nie no, ja idę robić z kimś geny, bo ponudzi mi się samemu robić. Ktoś tu robi gena. No tu jest trochę zrobione. To będę sobie robił. No i ktoś tam robił, no. Albo tam na górze. Albo tutaj. Słyszę. A to jest gen dla dwójka chyba. Nie, typie, pokój się! Dziękuję. Jednak dla trzech osób. No ja pierdzielę! Ten chłop chyba gra pierwszy raz w DBD. Dobra. Gen zrobiony. Kooperatywna akcja. Jest git. No jakiegoś gena. Na przykład tutaj na dworze. Pyk. Nie no, co to są za gracze? Kuźwa, pierwszy raz grają w DBD, nie? Masakra. Dobra. Ostatni gen został, który robisz Claudette. Może tu jest jakaś skrzynka, żebym sobie mógł otworzyć? I sobie itemy wziąć. Rozwalę to, żeby mieć trochę zuchwałości itemów. Znaczy punktów. Dobra, 1000 punktów moje. To co moje jest moje, co ja ramię. Kuźwa! Dobra. Tutaj znajdę skrzynię jakąś. Nie wiem, czy znajdę tu jakąś skrzynię. Chyba nie znajdę. Dobra, trudno. Idę stąd.
Idę stąd i tyle. No i zadanie zrobiłem. Super, mi się podoba mega. +1. I 40 poziom lojalności pierwszej. Fajnie. 0 punktów. No a jeśli to odbierzmy zadanie. Geny. Oczywiście. Dobra. No i git. Zadanie zrobione. Podoba mi się.